W domu przy oknie stoi me biurko. Często więc widzę moje podwórko, co robi gąska, kicia malutka, kaczki, pies, kózka, to moja trzódka. Jakiś mnie szelest zaintrygował, a widok z okna mnie oczarował. W pierzastej sukni, ładnej nie powiem, nadchodzi kwoka z ząbkiem na głowie. Za nią kurczaczki skrzydlate małe, na krótkich nóżkach, puchate całe. Każdy z nich dzióbkiem malutkim dziobie, żeby smacznego coś podjeść sobie, a kwoka bacznym okiem miarkuje, czy czegoś jeszcze im nie brakuje. Czy na podwórku nie grozi im nic, bo w razie czego pod skrzydła hyc. Tak im powiada gdacząca mama, a teraz musi trochę zjeść sama. Lecz okiem groźnie na boki rzuca, już z niepokojem na trawie kuca, skrzydła swe wznosi dość niebezpiecznie, a pod nie biegną już podopieczni. W nich bowiem miękko, cieplutko jest, tak jak u mamy, to każdy wie, bo owa kwoka, jak każda mama, kocha cię bardzo każdego dnia, ale gdy wokół jest niebezpiecznie, to się zamienia w groźnego lwa.